Ancymon i zaginiona księga. Ancymon był chłopcem, którego wszyscy znali w okolicy. Zawsze miał w zanadrzu jakiś psikus, a jego figle były tak legendarne, że nawet dorośli wspominali je z uśmiechem lub z lekkim niepokojem. Jednak pewnego dnia wydarzyło się coś, co na długo miało zostać w pamięci mieszkańców. Wszystko zaczęło się od starej biblioteki na końcu wsi. Było to miejsce, do którego mało kto zaglądał. Drewniane półki uginały się pod ciężarem zapomnianych ksiąg, a kurz tańczył w promieniach słońca wpadających przez witrażowe okna. Pani Leokadia, bibliotekarka, miała już swoje lata, ale doskonale pamiętała, gdzie stoi każda książka. Pewnego dnia zauważyła, że zniknęła jedna z najstarszych pozycji – Księga Pradawnych Tajemnic. Ktoś ją zabrał, zawołała, przeszukując regały. Wieść o zaginionej księdze szybko się rozniosła, a Ancymon, jak to miał w zwyczaju, od razu poczuł zew przygody. To musi być sprawa dla mnie, powiedział do swojego najlepszego kumpla Cześka. Wiedzieli, że księga nie mogła zniknąć sama. Trzeba było znaleźć trop. Pierwszym podejrzanym był Burczy Mucha. Chłopak znany z tego, że lubił mieć rzeczy, których nie powinien. Ancymon i Czesiek postanowili zaczaić się przy jego domu. Noc była cicha, tylko świerszcze grały swoją melodię. Chłopcy skuleni za płotem widzieli, jak Burczymucha wynosi coś owiniętego w koc do szopy. Mamy go, szepnął Czesiek. Jednak zanim zdążyli wkroczyć do akcji, zza rogu wyskoczył czarny kot i przeraźliwie miałknął. Burczymucha obejrzał się i w mgnieniu oka zniknął w szopie, zamykając drzwi na klucz. Musimy się tam dostać, mruknął Ancymon. Postanowili wrócić nad ranem. Gdy słońce wzeszło, znaleźli okno uchylone na tyle, by się wślizgnąć. W środku pachniało starym drewnem i sianem. Na stole leżała księga. A więc to on ją ukradł, szepnął Czesiek. Jednak gdy tylko sięgnęli po książkę, drzwi się otworzyły, a Burczymucha stanął w progu. Co wy tu robicie? Warknął. Ancymon szybko zaczął improwizować. My... My tylko sprawdzaliśmy, czy nie masz tu duchów, bo wiesz, podobno ta księga jest przeklęta. Burczymucha pobladł. Przeklęta? Powtórzył, cofając się o krok. No tak, kto jej dotknie, tego będą nawiedzać nocne koszmary, dodał Czesiek. Burczymucha rzucił książkę na stół, jakby parzyła, i w panice wybiegł z szopy. No i załatwione, mruknął Ancymon, chowając księgę pod pachą. Tego samego dnia odnieśli ją do biblioteki. Pani Leokadia była zachwycona, a Burczymucha na wszelki wypadek unikał książek przez długie miesiące. Od tej pory Ancymon i Czesiek byli miejscowymi bohaterami, a legenda o przeklętej księdze przetrwała jeszcze wiele lat.